Dup. Witamy, witamy i was na odcinek zapraszamy. Radziu, przywitaj się.
No cześć.
Dobra. Szybciej rób ten motor!
Już, już. Osiąg jeszcze.
O Boże, to będzie masakra.
A tylko zobacz ten mój motorek.
<laughs> Najlepsze to była ta twoja ciężarówka. <laughs>
<laughs> To patrz. Ta najlepszy, to patrz ten motorek. Patrz, o, patrz się, kurde. Patrzaj. <laughs>
O Boże. Dlaczego ja tutaj nie mogę prowadzić go? What the fuck?
Nie wiem, ale mój motorek jest zawalisty. Nie oddam go.
Jest mój torch. Mhm. Czekaj. No nie, mój motorek zginął.
<laughs>
No i znowu mi zarypał sklep.
Ej, no, ej, czego mi solara dał?
Giń.
Nie chcę solara.
Rajkajster, Rajkajster. O, jest mój Sandstorm. Ła, za co? <laughs> Ła, nie bij mnie, nie bij mnie.
No, masz szczęście.
Ała.
Módl się, żebym cię nie dopadł.
A to masz granatem. Jeszcze jednym. Kuźwa, padłem.
No, dobranoc. <laughs> Tak.
Ożywisz mnie?
Po raz pierwszy.
Dziękuję. O nie. O Jezu! <laughs>
<laughs> Co to wybuchło?
Motor mi wybuchł.
<laughs> Brawo Yeti.
O Boże.
Goła pani, zabiję ją.
O ty mendo, zabijesz gołą panią. No nie.
Nie, nie popatrzysz sobie.
Jak ty ulepszyłeś ten motor?
Normalnie. Modyfikuj.
Aha, dobra.
<laughs>
Osiągi. Dobra, mam 17 tysięcy, powinno mi starczyć.
Ja mam 50, lol.
No bo tobie dwa razy kasa szybciej przyszła.
Znowu przyszła, lol.
No właśnie, a mi jeszcze nie przyszła.
Ale mam fajnie, 44, 44, 4. Znaczy 44 tysiące.
Okej. O, to chcę. Owiewki. O, takie. Przednie błotniki. Brak. Lusterka.
Dub.
Ech.
No lusterka miałem. Tylne błotniki. Wasabi? Nie, nie, nie. O takie.
Ej.
Modyfikacje tyłu. O, tak. To takie duże siedzenia. Takie siedzenie. Dub, dziękuję. Kolory. Kolor karoserii.
Ktoś nie dodał do znajomych, lol.
Mnie też dodał jakiś Michael.
Michał. Mnie też, lol.
Ale ja go nie przyjąłem.
<laughs> Ja przecież przyjąłem, no bez przesady. Jedyna osoba, która jest mam znajomych, to ty, lol. Znaczy ciebie tylko przyjąłem.
Tak. Metal, plastik, guma. Metal. Chromowane złoto. Felg, metal, plastik, guma. Dobra, guma to będą fioletowe. Królewska purpura. Wnętrz. Też, podświetlenia. Wiolety. Jest, mam swoje... Zobacz, motor!
I tym sposobem zostało mi 66 dolarów. <laughs> No z 44.
Jakim sposobem? A właśnie kasa przyszła? Nie przyszło mi jeszcze!
A ja sobie pokradam ludzi na ulicy.
Dobra, może wykonamy jakąś misję, chociaż jedną?
No jakoś tam można wykonać.
To poczekaj, bierzemy dub, dub, handel. Będziemy handlować dziwkami. <laughs>
To nie to.
Old Taurus sent over a couple pallets of Saints merch. Maybe we should do a little advertising around town, you know, pimp the Saints in Steelport.
Don't we have a PR department for that?
People go crazy over actual celebrities promoting themselves.
So you're saying it has to be me?
<laughs> Przestań.
Oh, I'll do the selling. You just get my back, and I have the perfect places to hit.
Kuźwa. Człowiek, giń.
W co walnąłeś?
W człowieka.
No i po co? Biedny człowiek chciał życia, ty go zabiłeś.
Tak dla jaj. No to ciul mnie obchodzić, że chciał żyć.
No w sumie na tym polega ta gra, <laughs> ale to nic. Chociaż nie, w sumie nie wiem, na czym ta gra polega. Chyba nie ma określonego celu.
Ta gra ma określony cel totalnego rozpierdolu. Dobra.
Wypierdzielaj pan!
Jaki fart, zobaczysz później. Jak wrzucę.
Okej. <laughs>
Już myślałem, że się przewalę z tym motorem.
A ja pierdzielnąłem w jakiś samochód i mi wybuchł. O.
<laughs>
I na piechotę.
A ja jadę motorem. Motor. Cześć, Radziu.
Cześć.
Nitro! Nitro z dupy! O jest.
Ja nie wiem, co ty masz w tej dupie, że taka pojemna jest.
<laughs> Cicho.
Co cicho, co cicho, żadne cicho.
Cicho.
Where do we start selling?
Ej no bez jaj!
Let's cut right to the heart of this shit. Hit the Morningstar territory.
Mój Sandstorm.
And you know where that is? The documents we
Kto mnie bije?
Ja nie.
got with those keys gave up a whole lot.
Jak mnie zbugowało!
Seems like it's just what we needed.
Aha, zawieź dealera. Radek, chodź!
No to jedź, ja będę za tobą jechał.
No jakie mędy, no. Dlaczego my mamy 3 gwiazdki?
Bo to jest taka misja, wiesz?
Aha. Chamstwo.
Nie. <laughs> Saints Row.
Czekaj, jak ja mam tam wjechać? Aha, przez dziurę, spoko.
I'm seeing I stop right here.
Czy ja usłyszałem w tej piosence gof? Czy gof?
A zjedz se kurwa gofra. Nie, zrób sobie gofra. To było na początku najlepsze. Gad to zawsze był dobry człowiek.
A ja się umyję.
The Saints have set list for their thing.
<laughs> Jak ty tam wjechałeś?
Przez przypadek próbuję wyjechać. No i po motorku. Taki.
No dobrze, że ja mam go tam w tym. Chodź, chodź Mendo.
Jaka mendo?
Nie mówiłem do ciebie, do Pierce'a.
Ja...
Nothing slows me down.
To jeździ jakoś w miarę no rozsądnie, co?
Nie. Po cholerę.
A po to, żeby nie rozpieprzyć tego z motorku, co?
Chyba samochodu.
W sumie... <laughs> Weź szczegół.
Tak, motorek. Taki większy trochę.
4 kółka. No 4 osoby. No i czepiesz.
No właśnie, ja się czepiam. Wasabi! Jest! Nie przyzwoliłem w ten!
Jak to fajnie wygląda. Jadę i mnie teleportuje.
Ała, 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 ała.
<laughs> Kurde.
Boże! Boże, Boże. Człowieku, mam cię na celowniku. Jak nie dasz hajsu, to będzie źle.
You ain't lost a step.
No ty masz z tym gadać, no gadaj.
You can't find this tape in stores?
Dałeś kasę?
Dał. A teraz jedź, bo ja tutaj próbuję śmigło zestrzelić, ale nie mam zasięgu.
Chodź tu, Pierce. Człowieku, szybciej. Dealer jest atakowany. Jadzie, Marian.
That's your sorted.
I po śmigłowcu. Do widzenia Państwu. Było miło, ale się skończyło.
I'm the best around.
Dup!
Shut. Shut.
Jadziemy, jadziemy.
Shut. Shut. Shut the fuck up.
Boże!
A żeś pojechał.
<laughs>
A macie granata. Patrz, jak ładnie trafiłem.
Let's pick this up another
Jebudu.
Ty, wszystkie drzwi się otworzyły.
time. Gotta work on my technique. I think the Morning Star got the message we're around.
Dobra.
No nie.
Dziękujemy, wykonaliśmy.
Szybciej. O Jezu. Prawie się z krzesła zwaliłem, ale to nic. Cicho, nie było tego.
O Jezu!
Let's keep moving!
O Jezu! Dobra, dobra, wykonaliśmy jedną misję, to taki randomowy filmik tylko.
You'll thank me later.
Pożegnaj się, Radziu.
Pa, pa.
No cześć.